Mantrailing, tropienie użytkowe, angielski. Mantrailing, man, człowiek i trail, tropić, to zajęcie, które wykorzystuje naturalne zdolności psiego nosa. W policji i ratownictwie psy tropiące szkoli się do znajdowania zaginionych osób i sprawców przestępstw, którzy uciekli z miejsca zdarzenia. Ten typ szkolenia psów w służbach został z powodzeniem zaadaptowany na potrzeby zwykłych właścicieli psów, a tropienie użytkowe wciąż zyskuje na popularności. Nie tylko jako rekreacyjne zajęcie weekendowe. Mantrailing staje się także poważną dyscypliną sportową. Na czym polega mantrailing, tropienie użytkowe? Cała idea mantrailingu opiera się na prostym założeniu. Ubrany w specjalne szelki pies wącha rzecz nasączoną zapachem pozoranta, człowieka udającego zaginioną osobę. Prowadzony na lince zwierzak rusza tropem zaginionego, aż przyprowadzi do niego przewodnika. W praktyce sprawa nie jest jednak taka oczywista. Na początku przygody z tropieniem należy psu wytłumaczyć cel tej zabawy. Znalezienie schowanego pozoranta czekającego z atrakcyjną nagrodą. Pierwsze próby nie wyglądają więc zbyt efektownie. Do trzymanego na długiej lince psa podchodzi pozorant, który chwilę bawi się ze zwierzakiem i zachęca go ulubionym przysmakiem lub zabawką. Następnie odchodzi i chowa się za najbliższym krzakiem czy rogiem budynku. Gdy tylko przewodnik poluzuje linkę, zaciekawiony pies, najczęściej bez żadnej zachęty, wyrusza na poszukiwanie człowieka. Za odnalezienie odpowiedniej osoby zostaje nagrodzony, a cała procedura powtarza się kilkukrotnie. Wraz z kolejnymi sesjami treningowymi pies zaczyna rozumieć, że dobrze ukrytego pozoranta łatwiej jest znaleźć pracując nosem, niż lokalizując wzrokiem. Następnym etapem w szkoleniu psa tropiącego jest wycofanie zabawy z pozorantem i zastąpienie jej leżącym na ziemi źródłem zapachu, przedmiotem mówiącym psu, który znajdujący się w okolicy zapach doprowadzi go do człowieka z nagrodą. Jeśli pies nauczył się już prawidłowo nawęszać, czas wprowadzać kolejne, trudniejsze elementy tropienia. Zakręty na śladzie, zmianę terenu, schody, przejścia podziemne, rozproszenia, a także stopniowo wydłużać długość śladu. Tropienie użytkowe z psem to sport inny od wszystkich. Główną jego zaletą jest olbrzymia różnorodność tego zajęcia. Treningi mantrailingu mogą odbywać się w wielu miejscach. Nada się do tego zarówno las, jak i środek miasta. Także warunki pogodowe, deszcz, silne słońce, obecność wiatru będą dodatkowym, ważnym czynnikiem, który należy uwzględnić podczas treningów.
W dalszych etapach szkolenia psa tropiącego możliwe jest także podstawianie na śladzie pułapek, zwodniczych pozorantów, rozrzuconego jedzenia i innych pokus. Wszystkie te utrudnienia powinny być dodawane i przepracowywane pojedynczo, by tropiący pies miał czas nauczyć się odpowiedniego postępowania w momencie, gdy natrafi na śladzie na jakąś trudność. Od czego zacząć szkolenie psa tropiącego? By rozpocząć tropienie z psem, należy znaleźć odpowiedniego dla siebie trenera i grupę tropiącą. Najlepiej w okolicy swojego zamieszkania. Dobry trener mantrailingu weźmie pod uwagę indywidualny charakter i predyspozycję psa, jego szybkość uczenia się i preferencje, dostosuje program treningów i tempo wprowadzania utrudnień na śladzie. Może również tak poprowadzić szkolenie z tropienia, by pomogło wyprowadzić psa z różnych lęków, czy w inny sposób przyczynić się do poprawy jego codziennego funkcjonowania. Tropienie użytkowe z psem nie wymaga specjalistycznego sprzętu. Konieczne będą dobrze dopasowane szelki, najlepiej guardy, wytrzymała linka 5 do 10 metrów i atrakcyjna nagroda, którą pies otrzyma za wykonanie zadania. Może to być jedzenie lub zabawka, którą pozorant pobawi się z psem na końcu śladu. Aby wziąć udział w treningach tropienia dla psów, konieczne jest także posiadanie samochodu. Na szkoleniu psy wychodzą na ślad pojedynczo, a reszta odpoczywa w oczekiwaniu na swoją kolej. W tym czasie pozostali opiekunowie psów przyjmują rolę pozorantów. Ważne jest więc, by pies dobrze znosił rozłąkę z opiekunem i umiał spokojnie siedzieć w klatce lub samochodzie. Dojazd w miejsce zajęć również może wymagać samochodu, szczególnie gdy trening odbywa się poza miastem, w trudno dostępnym miejscu. Tropienie użytkowe. Pomoc dla trudniejszych psów. Tropienie to nie tylko frajda dla psa i jego opiekuna. Dobre szkolenie może wzmacniać u psów wiarę w siebie i samodzielność. Treningi wspierają podejmowanie decyzji na śladzie i samodzielną inicjatywę. Tropienie użytkowe wymaga od psa także skupienia, które potrzebne jest do wydobycia odpowiedniego zapachu spośród innych i podążania za nim przez kilkaset metrów. Analizowanie zapachów wymaga dużego wysiłku umysłowego od psów, stąd też takie zajęcie męczy psa psychicznie o wiele bardziej niż zabawy w parku czy sporty polegające na wykonywaniu komend. Mantrailing rozwija również umiejętności opiekuna dotyczące obserwacji mowy ciała swojego psa. Sukcesy odnoszone na śladach wzmacniają u opiekunów wiarę w zdolności psa, nawet jeśli nie umiał on dotychczas poradzić sobie w żadnym innym sporcie. Wspólne aktywności to również coś, co w znaczący sposób pogłębiają relacje pies-opiekun.
Indywidualnie opracowane zajęcia z tropienia użytkowego dla psów mogą także pomóc zwierzakom, które przejawiają lęk lub agresję wobec obcych osób. Odpowiednio ułożone ślady mogą pomóc w problemach z reaktywnością psa na codzienne bodźce, inne psy, przejeżdżające rowery i samochody, a nawet odgłosy wystrzałów czy burzy. Skoncentrowany na pracy pies przestaje zwracać tak dużą uwagę na rozproszenia i w toku szkolenia uczy się je ignorować. Mantrailing nie powinien być jednak jedyną formą terapii w przypadkach takich problemów. Może jedynie stanowić uzupełnienie codziennej pracy nad problemem. Jeśli chcesz wziąć udział w szkoleniu z psem lękowym lub agresywnym, koniecznie uprzedź o tym przy zapisach. Ta informacja pozwoli to na opracowanie indywidualnego programu treningu lub przekierowanie Was do kogoś, kto lepiej zna się na zastosowaniu tropienia w terapii psów problemowych. Mantrailing – sport dla każdego. Swoją przygodę z mantrailingiem mogą rozpocząć psy w każdym wieku. Sport ten nie wymaga od psa ponadprzeciętnej sprawności fizycznej ani doskonałego słuchu i wzroku. Dzięki temu może stanowić doskonałe zajęcie dla psów starszych, które z racji dolegliwości związanych z wiekiem musiały zrezygnować ze szkolenia agility czy obedience. Również młode, energiczne psiaki mogą bez większych problemów opanować sztukę podążania za ludzkim zapachem. W tropieniu użytkowym odnajdą zarówno psy duże, jak i przedstawiciele ras miniaturowych. Pies, który rozpoczyna szkolenie z mantrailingu, nie musi mieć żadnych specjalnych zdolności ani opanowanych do perfekcji podstawowych komend. Nie wymagana jest także umiejętność chodzenia na luźnej smyczy ani tolerowanie towarzystwa innych psów. Czworonogi na ślad wychodzą pojedynczo i podczas treningów nie ma okazji do psich spotkań.